Trzy, cztery. <laughs> I wołacz. Wołam, o mój...
Boże. <laughs> Hola, cześć.
Cześć wszystkim, witamy serdecznie na kanale Polishglots i dzisiaj mamy Ignacio, oczywiście w innym punkcie siedzenia. Ignacio jest Hiszpanem polskiego pochodzenia i opowie nam trochę więcej o tym, co robi w Polsce i w ogóle jak wygląda jego życie jako osoby, która zna nie tylko ten jeden, jedyny język polski, ale też troszkę więcej. Więc witam Cię serdecznie.
Dziękuję Ci bardzo, że jestem tutaj i mam nadzieję, że błędów przede wszystkim nie będę po polsku mówić, ale jak najbardziej.
Nie sprawdzamy.
Także przyjemność, że jestem tutaj z Tobą.
Nie sprawdzamy błędów polskich, sprawdzimy błędy hiszpańskie, prawda?
O.
<laughs> Dokładnie. Słuchaj, opowiedz troszeczkę o sobie. Hiszpan polskiego pochodzenia. Co to za historia?
Tak jest. Jakby to wygląda super, nie? <laughs>
Tak, brzmi bardzo, wiesz, tak poważnie.
Tak, ale nie, jakby nie do końca jest tak jak to wszystko wygląda. Jakby mój tata jest Polakiem, oczywiście, że tak.
Mhm. Mhm.
Mam jakby 50% moja rodzina jest stąd, z różnych części Polski.
Aha.
Ale no powiem Ci, że nawet biorąc pod uwagę to, że wygląda na to, że jestem jakby pół Polakiem, nie do końca z językiem tak było od dzieciństwa tak naprawdę.
Mhm.
I możemy powiedzieć, że dopiero kiedy miałem jakieś 15-16 lat się nauczyłem polskiego i tak, taki na plus dla mnie, że bez podręcznika.
Wow.
Także to było ten naprawdę coś niesamowitego. Że taki trudny język się da bez podręcznika, nie?
Ze słyszenia, tak?
Tak, tylko i wyłącznie.
Ale od taty czy od kogoś?
No, trochę od taty i od takich znajomych, które już tutaj miałem w Polsce.
Mhm.
Także tak. Także i popełniając błędów i tak, i trochę ze wstydem, no jakby pomalutku się nauczyłem.
Czyli w Polsce jesteś ile?
<laughs> Tutaj bez przerwy 6 lat.
Bez przerwy.
5-6 lat.
Mhm.
Dokładnie tak.
A wcześniej co? Przyjeżdżałeś na wakacje <laughs> do babci <laughs> na wieś?
No tak. <laughs> Akurat do dziadka, tak. Bo mamy jakby taka najbliższa rodzina ze strony taty to jest z południa i zawsze na półtora miesiąca, tak, lipiec, sierpień to zawsze przyjechaliśmy tutaj.
Aha. Mhm. To gdzie cię możemy znaleźć na wakacjach? <laughs>
No, pod Częstochowem.
Pod Częstochową.
<laughs>
Jakby coś, zapamiętajcie. <laughs> Dobra. Okej, fajnie, fajnie. I powiedz mi, tak z perspektywy właśnie uczenia się języka, który jest trudniejszy, hiszpański czy polski?
Mhm. Oj, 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 wiesz co, nawet tak, no i tak to jest polski tak naprawdę.
Wiemy, że polski.
I nawet jeśli sobie googlujesz, to sobie poszukasz w internecie, no to tam jest napisane, że trzeci czy czwarty język to jest niestety polski jako najtrudniejsze.
Mhm. Mhm.
Także niestety tak. Hiszpański jest bardzo prosty, bardzo.
Czyli Widzicie? Idziemy się uczyć. <laughs> Czyli gramatyka trudniejsza?
Tak, bo tak, i mogę ci powiedzieć dlaczego, bo w języku polskim jest coś takiego jak deklinacja rzeczowników, coś w tym stylu jest, tak?
Polska, tak? Oczywiście.
No to czegoś takiego po hiszpańsku nie ma niestety.
Mhm. To co tam są końcóweczki?
Tak, nawet jeżeli, tak, tylko takie końcóweczki, jeśli tak się mówi, tak?
A?
Ale bardzo proste. Nawet po hiszpańsku czytamy to, co jest napisane, czytamy tak samo, nie ma tego ż, czy jak tam po polsku.
Mhm. Oj nie. Nie, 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 bo piszemy hola, czytamy ola.
Dobra, są wyjątków, ale <laughs> z tym to chyba zaraz.
<laughs>
<laughs> Tak, ale no w tym prawda.
Ha, mam cię. <laughs>
No w każdym języku są jakieś tam wyjątki, nie? Niestety tak.
Dokładnie.
Ale w polskim chyba jest bardzo dużo.
No tak. No, słuchajcie, jak nie wiecie, jaka jest zasada na język polski, to znaczy, że to wyjątek.
Tak. Dokładnie.
To jest normalne. No dobrze, a gdybyś miał nauczyć nas jakiegoś najważniejszego zdania po hiszpańsku, jak by brzmiało to zdanie?
Ale takie, chodzi ci o takie, które będziemy na co dzień używać, tak?
Tak, które wiesz, no przyjeżdżamy i no koniecznie musimy się nauczyć, musimy wiedzieć, co to w ogóle jest.
Aha. To powiedzmy, że nie odnośnie cerveza, bo chyba to jest to, co każdy zna. Nie. Ale takie bardziej na co dzień, żebyśmy się mogli z ludźmi dogadać, nie?
Mhm.
Coś takiego, to na przykład albo ¿qué tal estás? Albo espero que todo bien. O, mam nadzieję, że wszystko dobrze u ciebie.
Napiszemy to na ekranie, bo...
Tak. Gdzieś tutaj, nie?
<laughs> Tak, tak.
Będzie?
To jeszcze raz?
Espero que todo bien.
Espero que todo bien, tak?
Espero que todo bien.
Czyli mam nadzieję, że masz się dobrze, tak?
Wszystko dobrze u ciebie, tak. Bo wiesz, w Hiszpanii jest takie, ogólnie język super łatwy i tak dalej, ale również z językiem budujemy taką relację, nie?
Mhm.
I w zależności od czego, od sposób mówienia, czyli jeśli nawet odnośnie tonacji, jeśli mówisz bardzo, nie wiem, głośno albo poważnie, coś takiego, przekazujemy różne emocje w języku hiszpańskim i z tym trzeba bardzo uważać.
Mhm. To dlatego tak głośno mówią.
Tak. Także albo mówisz, słuchaj, albo mówisz espero que todo bien, albo espero que todo bien. I w zależności od intonacji naprawdę albo ta druga osoba źle to odbierze, albo dobrze.
Aha. Czyli to jest takie polskie kurde, kurde, tak?
I tam ze wszystkim. O! Coś w tym stylu. No coś w tym jest, tak.
No widzicie, znamy hiszpański. <laughs> Coś, co nie coś kojarzymy.
Tak.
No dobrze, to powiedz mi w takim razie, który kraj jest bliższy twojemu sercu? W Polsce jesteś od 6 lat, ale no Hiszpania, wiadomo, te ciepłe klimaty, ta cała historia, ale jednak Polska czy Hiszpania?
No tak, no. No kurczę, no. Ja ogólnie jestem dyplomatą.
<laughs> No.
Także 50 na 50, ale być może trochę bardziej do Hiszpanii.
<laughs>
Być może. Ale to jest dlatego, tylko i wyłącznie dlatego odnośnie tej intonacji, tej bliskości, o tej takie relacje, które budujemy.
Mhm.
Tylko i wyłącznie dlatego. Tak.
Aha.
Bo być może jest.
Czyli w ogóle nie pogoda, nie? Nie, nie, nie? <laughs>
No to znaczy, no, każdy kraj ma swoją urodę, nie?
No, o, pięknie powiedziane.
I wiesz, dla nas na przykład, dla Hiszpanów albo dla Włochów, czyli dla tych, co mieszkamy na południu, no to być może to wydaje nam się egzotyczne, nie?
Mhm.
Powiedzmy. A dla was egzotyczne to jest południe.
No tak, no kurczę, wiem.
Wiesz, o co chodzi?
Ale wiesz, tak teraz leżeć pod palemką, jak w Warszawie jest tak szaro i buro i deszczowo, no to zastanów się.
No wiem, no. No wiem, no trochę to, no i nawet pod ogniem można zobaczyć, no ale
<laughs>
no nie wiem, powiedzmy, że 60% Hiszpania wygrywa.
No dobra. No okej.
No tak, powiedzmy, tak.
No powiedz. <laughs> Mam nadzieję, że się nie obrazicie. <laughs>
No ale słuchajcie, jestem tutaj 6 lat, także to chyba też coś oznacza, nie?
I jeszcze nie uciekłeś, co nie?
Mi się bardzo tutaj podoba ogólnie.
No właśnie, jesteś 6 lat i opowiedz nam trochę, co robisz.
Tak. Aj, no to trochę coś podobnego jak ty.
Tak?
Tylko, tak, tylko że inny język.
Hiszpańskiego uczysz? <laughs>
<laughs> Jestem nauczycielem już to znaczy, kiedy już się wyprowadziłem tutaj, od samego początku się wyprowadziłem również z powodu pracy i to było właśnie jako nauczyciel języka hiszpańskiego i tak się to zaczęło tak naprawdę.
Mhm.
Także 6 lat uczę język hiszpański i u dzieciaków w szkole i również dorośli.
Mhm.
No także tak.
Także...
Każdy jakby archetyp ucznia to dominuje.
Oho. Każda kategoria, tak?
Każda kategoria.
Bierzesz wszystkich pod swoje skrzydełka.
Tak jest.
No okej.
Czyli ten, co chce się nauczyć hiszpańskiego, to po prostu ja jestem ten człowiek do tego.
Po prostu tak. <laughs> Tak, to wiecie, siedzi tutaj. Oczywiście, jeśli chcecie uczyć się hiszpańskiego, to ja zostawię tam wszystkie linki na dole, w opisie i będziecie mogli bardzo łatwo znaleźć Ignacio.
Dokładnie. Tak. Dokładnie tak.
Tak. I powiedz mi, dlaczego nauczyciel hiszpańskiego? Przecież jest tyle możliwości, znając tak dobrze język hiszpański.
Słuchajcie, no nie wiem. Kto tutaj nie lubi hiszpański?
Powołanie?
Kto nie lubi Hiszpanii? Kto nie lubi słońca?
Nie wiem. No wiesz, jesteśmy tylko tutaj ty i ja, <laughs> więc może ktoś się znajdzie.
Jak myślisz?
No ale dobra, masz rację. No ale wiesz, jednak uczenie innych to jest powołanie, że tak powiem, misja, nie?
Nie, no to oczywiście, że tak. No i mi się wydaje, że to, co najbardziej mi motywuje, i pewnie ciebie trochę też, to jest to, że widzisz te postępy.
Tak.
I te uczniowie, które przychodzą do ciebie, na przykład w moim przypadku na język hiszpański, przychodzą, bo chcą. I chcą się nauczyć tego języka, czyli już mają już od samego początku jakąś pasję związaną z językiem hiszpańskim, czy Hiszpanii, czy słońce, czy mojito, nie wiem.
Mhm. <laughs> Mojito, tak.
Cokolwiek.
<laughs>
Ale jakby i zobaczyć te postępy razem z tą pasją, no to jest super. To jest super, naprawdę.
No,
Jakby już tutaj nie chodzi o kwestie jakby albo finansowe, czy czasowo, bo ci za dużo pracy, czy coś takiego. Po prostu sam fakt, że widzisz ta radość i te twarze, to jest no chyba super po prostu.
tu się zgadzam.
No, naprawdę.
Tu jak najbardziej. No dobra, ale skoro już jesteśmy przy tej edukacji, no to masz porównanie i po prostu muszę o to porównanie zapytać. Edukacja w Polsce, edukacja w Hiszpanii. <laughs> No uwaga, bijemy po edukacji.
Kurczę, no. A to...
<laughs>
To są dwie jakby różne świata. Naprawdę, dwie różne świata.
Mhm.
O wow. O.
No dawaj, aż tak bardzo różne?
No tak. Tak i jeśli chodzi na przykład pod kątem nauczyciela, w Hiszpanii jest tak, że każda lekcja trwa 60 minut.
Mhm. Mhm.
Tutaj 45, w takim zwykłych szkołach, nie?
Tak. No mniej więcej, no.
Powiedzmy. Także pod tym kątem być może w Hiszpanii jest gorzej, <laughs> powiedzmy. Ale jeśli chodzi o taka kwestia wymagania albo zainteresowania ucznia i tak dalej, być może w Polsce jest dużo lepiej. Dużo, dużo lepiej. Bo w Hiszpanii opanuje troszeczkę taki chaos.
Mm.
Tak, w salach, jak i w auli.
Aha.
O, taki chaos, tak. I być może to jest związane z tym temperamentem hiszpańskim, z tym całym charakterem, który chyba trochę nam definiuje, które tak, no nie jest tak, no nie jest tak przyjemnie czasami, mi się wydaje, w Hiszpanii, ale no, chyba tak.
Mhm. Serio? Ja myślałam, że tutaj to wiesz, tutaj angażowanie ucznia leży.
Znaczy nie mówię, że tam jest bardzo źle, no, bo jakby to jest inny świat, po prostu, inny świat, zdecydowanie.
Mhm. No. A który świat wolisz? <laughs>
No słuchajcie, no nie wiem, jestem 6 lat tutaj.
No dobra, wolisz nas.
No chyba tak.
Tak.
Chyba tak.
<laughs> Hurra!
Tak, jak nie, to bym wrócił już dawno temu.
No dobrze, no ufamy.
No właśnie.
No dobra, no to oceń teraz, nie patrząc tak na edukację, tylko oceń pracę nauczyciela tu i tam.
Mhm.
Wiem, że możesz to zrobić, bo rodzice Ignacio są w tej branży.
Tak, ale pod kątem czego, powiedz mi?
No pod kątem na przykład wymagań od nauczyciela.
Wymagam od nauczyciela zdecydowanie w Polsce dużo więcej. Dużo więcej. Nie wiem, czy chcielibyście słuchać jakby inna perspektywa, niestety tu nie. W Polsce dużo, dużo więcej się wymaga. Zdecydowanie tak. I nawet na uczelniach, bo tutaj na przykład, kiedy się chodzi na uczelnię, to studia są darmowe, prawda?
No tak, ogólnie.
Tak ogólnie to w Polsce studia są darmowe, w Hiszpanii nie.
Mhm.
W Hiszpanii trzeba zapłacić na przykład. I to też tak samo, nie?
To tak jak w Ukrainie. No.
Okej, no to widzisz. I to duże pieniądze tak naprawdę. Pamiętam, że każdy rok mi kosztowało około, w złotówkach, powiedzmy, że około 10 tysięcy rocznie. W złotówkach, nie? W złotówkach.
No tutaj w sumie jak obcokrajowcy przychodzą, to też mniej więcej tak kosztuje, no.
Też coś takiego, ale wiesz, jak to jest, że kiedy płacisz i uczelnia wie, że płacisz, że klient płacił, to mi się wydaje, że wymagania troszeczkę są mniejsze pod tym kątem.
No, coś w tym jest, to tak jak nasze szkoły podyplomowe, tak?
Tak. I z tego, co wiem, to jeżeli twój pierwszy rok studia tutaj w Polsce jakby nie najlepiej ci poszedł, to nawet może być tak, że nie kontynuujesz tej uczelni, tak?
Mhm. No tak.
No to ty chyba pod kątem tego to wszystko jasne. Jakby chyba w Polsce troszeczkę jest bardziej wymagająco. Zdecydowanie.
No to jak już wiemy, że preferujemy chyba szkolnictwo polskie, prawda?
Hmm. Mhm, powiedzmy, powiedzmy.
No powiedzmy, że wymagamy od siebie więcej, edukujemy się i tak dalej.
Mhm, tak jest.
Więc tutaj stawiajmy na to. No ale jeśli chodzi o materiał, gdzie jest więcej materiałów do nauczenia się?
O kurczę. Zależy jaki kierunek oczywiście, ale w tym punkcie chyba w Hiszpanii zdecydowanie.
Mhm.
I nawet jeśli sobie wybieramy takie przedmioty albo studia takie bardziej humanistyczne, no Hiszpania zdecydowanie wygrywa pod tym kątem, bo cała literatura na przykład hiszpańska, całe te kwestie humanistyczne w Hiszpanii jest, jakby Hiszpania ma bardzo bogaty ten temat.
O. Mhm. Mhm.
Jakby od samego początku, od historii, nie? Jakby jesteśmy bardzo słynni, bardzo znani z literaturą hiszpańską, z tych właśnie kwestii humanistyczne, zmiana sposobu języka, no to jakby tak. Było na przykład w Hiszpanii używanie.
Nie doceniasz staropolskiego. <laughs>
Nie, no doceniam. Aż na tyle, że się nauczyłem. No nie mów, że nie.
No dobrze.
<laughs> No ale tak, być może w Hiszpanii.
<laughs> Mhm.
No tak, jakby w Polsce nie wszystko nie jest idealnie, nie?
No, pff.
W Hiszpanii też musi być coś.
Skąd wiesz, czy nie jest idealnie? <laughs> Sprawdziłeś wszystko?
No nie wiem. <laughs>
<laughs> Nie, no dobra, żartuję, ale to jest bardzo ciekawe, bo wiesz, tutaj mamy zawsze taki stereotyp, że musimy się nauczyć dużo więcej, niż to jest nam potrzebne, prawda?
Tak. Tak.
Dzieci zawsze mówią, po co mi to w życiu?
Tak.
Bo mamy jakieś lektury i tam ciężko jest im wytłumaczyć, że to jest ważne dla tej epoki, więc chciałam wiedzieć, czy w Hiszpanii jest tak samo, czy też jest coś ważnego dla tej konkretnej epoki i muszą.
Tak. Tak. I oczywiście tak, jak najbardziej w studiach to chyba to bardzo widać.
Mhm.
W sensie na tych pierwszych, na przykład w pierwszym roku studia masz takie przedmioty, które są obowiązkowe w wszystkich studiach na przykład.
Mhm.
I masz obowiązek się tego nauczyć. I dopiero chyba w drugim albo w trzecim roku dopiero robisz taką ala specjalizację twoich przedmiotów, nie?
Mhm. Jest coś, co mnie bardzo mocno interesuje.
Hmm.
Mhm. Nie wiem, czy potrafisz odpowiedzieć.
Dajesz.
Kuchnia hiszpańska czy polska? <laughs> No dawaj, możesz teraz ponarzekać.
Kurczę.
Pozwalam.
Hiszpańska, sorki. Jakby nie mam tutaj wątpliwości, że hiszpańska, no.
Dlaczego?
No tutaj jest, no wszystko jest ciężko, ciężko, nie? Jakby masło, mąka, ziemniaki, są takie ciężkie produkty. A jednak my lubimy tak. Lubimy mało jeść bardzo często.
Mhm.
Mało często, czyli takie na przykład, nie, sałatki, czy jakieś tapasy. Dlatego jest cała filozofia tapasy. Nie wiem, czy znasz tapas? Tapas? Tapas?
Wiem, co to jest.
Okej, jak nie jadłaś, to no przygotuję ci, tak.
Jadłam chyba. Chyba. Dobra.
Jakąś tortillę, jakąś paella.
To następna lekcja będzie, wiesz, kulinarna. <laughs> Hiszpańskie jedzonko.
Nie, ale widzisz, tapas to jest takie, to jest rozmiar dania, które ci mogą serwować, nie?
Aha.
Czyli idziesz do knajpy i możesz mówić, albo chcesz pełne danie, pełny talerz, albo chcesz tapa. I tapa oznacza, że jest najmniejszy rozmiar.
Mhm. A czy jest większy?
I to jest świetnie. No takie zwykłe, nie?
A, okej.
Ale chodzi o to, że jeśli sobie wybierasz tapa, na przykład za 3-4 euro, tyle kosztuje, to jest fajne, bo możesz sobie próbować różne rzeczy, wiesz, nie?
Mhm.
Różne rzeczy w kuchni hiszpańską za bardzo chyba ekonomiczną cenę.
Tapa.
Sobie trochę po troszku, nie?
Mhm.
Wszystkiego. Tapas. Czyli taki, możemy to tłumaczyć jako przekąska, ale też nie do końca. Też nie do końca, takie po prostu mały rozmiar danie.
Mhm. A coś, co jest w polskiej kuchni, w hiszpańskiej takie same.
Jadłeś tam, jesz tutaj. O tak.
O kurczę.
<laughs> Pomyśl, zastanów się, mamy czas.
Mam wrażenie, że wszystko jest inaczej. Serio. Nawet jeśli chodzi o napojów, no tutaj się pije herbatę, tam się nie pije herbatę.
O wow. A co się pije?
No, jak coś to kawę, jeśli coś takiego.
A, ja myślałam, że powiesz mojito. <laughs>
Nawet, <laughs> nie, nawet, to znaczy no, <laughs> może czasami. Ale chodzi o to, że nawet, nie wiem, o 23 w Polsce co się pije? Herbatę ewentualnie. No, o 21, 2, 3.
No powiedzmy, no.
Tam kawę, nawet w takich godzinach, nie?
To ja jestem Hiszpanką wrodzoną. Powiedz, że jest inny.
Wszystko jest inaczej. Serio.
<laughs> Nie no, wierzę.
Nawet chleb jest inny.
W sensie.
Zaraz powiem.
<laughs> To powiedz nawet.
Już?
Chyba tak, dawaj, no powiedz.
Tak?
Dziękuję.
Słuchaj, <laughs> nawet chleb jest inny. Serio, bo na przykład idziesz sobie do knajpy, nie? I chcesz sobie zamówić tego tapas i tak dalej.
Mhm.
Kelner, to co najpierw ci przynosi na stole, to jest chleb.
Darmowy?
Uwielbiam, darmowy, uwielbiamy chleba. Nawet jest inne, nie ma czegoś takiego te duże jak tutaj, nie? Znajdziemy takie pełne żarniste, coś tam, coś tam. Nie. Mamy zwykły chleb, darmowy, wszędzie znajdzie, uwielbiamy chleba. Te takie typowe nawet francuskie, te baguette i tak dalej, no w takim rodzaju.
Aha. Mhm. Okej, ciekawe, ciekawe.
Tak.
No kurczę.
Czyli i mamy na śniadanie, tosta na śniadanie zawsze, na przykład z chlebem, oczywiście. Na kolację kanapki z chlebem, uwielbiamy chleba.
Tak, czyli taki po prostu kult chleba.
Serio. Powiem ci, że tak, i przed spotkaniem na obiad jadłem chleb.
<laughs>
Oczywiście więcej rzeczy, nie tylko to, ale <laughs> jak najbardziej.
Tak. Czyli tak, ty wyjechałeś z Hiszpanii, ale Hiszpania z ciebie nie.
Dokładnie. Wszystko. Zobaczysz mój apartament, wchodzisz do mojej kuchni i znajdziesz wszystkie produkty hiszpańskie. Oliwa, szynka serrano, cokolwiek. Cokolwiek, co jest związane, chorizo, cokolwiek, co jest hiszpańskim, mamy.
O, no to dobrze.
No.
No przyjedź kiedyś do pracy.
Dobrze, no, dobra.
<laughs> To się tylko chwalisz, chwalisz.
A wino można w pracy?
Chyba nie, wiesz. W sumie w szkole uczymy. <laughs>
No właśnie, no, w pokoju nauczycielskim.
No.
Śmieszne, ale tak. Jest inny świat, tak naprawdę.
Mhm.
I sobie kiedyś myślisz sobie, że to jest tylko 3000 kilometrów różnicy, nawet i mniej, nie? Powiedzmy, nie? To jest dużo różnicy, bardzo dużo. Hmm?
No dobra, mam jeszcze jedno trudne pytanie.
Dajesz.
A jesteś pewien?
Nie.
Nie, <laughs> ale daję.
Dajesz.
Dobra. Mecz Polska-Hiszpania. Komu kibicujesz? <laughs>
Yeah. Szczerze?
Szczerze.
I nie było, i było taki przypadek niedawno, w Euro 2 lata temu chyba, czy 3 lata temu.
Mhm.
Hiszpania, Polska, jeszcze do tego w moim mieście, w Sewilli.
I byłem za Polską, wiesz? I wiesz dlaczego?
No.
Bo Polska gorzej gra.
Co? Czekaj, mi się to nie łączy. Jeszcze raz.
Tak!
Jeszcze raz.
Nie, jakoś, to nie chcę powiedzieć, że spłuciłem albo coś takiego, nic. Na szczęście był 1-1 i tutaj nie musiałem walczyć ze sobą, nie, nic takiego. Ale no jakoś nie wiem, no piłka polska nie jest zbyt słynna, nie? Jakby z jakością.
A Lewandowski.
No tylko on. I gdzie gra?
Nie tylko on.
Gdzie gra Lewandowski?
Nie wiem, gdzie gra, nie?
W Barcelonie, w Hiszpanii.
Ja nie oglądam. A, już teraz tak. Boże, a nie widziałam ostatnio w Barcelonie.
No, no. I dlaczego w Hiszpanii? No to...
Bo tam jest ciepło i głośno gadają.
Nie.
<laughs>
Nie, no to tak, ale nie. Ale my mamy taką kulturę, naprawdę. Nawet od dziecka ja jakby w bloku z kolegami, no non stop była ta piłka.
No tak.
I zawsze jest. Także my mamy trochę taki jakby w wenach?
We krwi, no.
We krwi.
No w wenach też możecie w żyłach, nie?
A.
Tak.
O, żyłach, tak.
Wena to jest po łacinie, nie? Tak, no bo po ukraińsku też jest wena, <laughs> więc już mi się wszystko teraz już miesza.
No, po hiszpańsku chyba. <laughs> Tak? No. No to chyba łacinę trochę, tak. Tak.
Okej, nie no, ale macie to we krwi, tutaj się zgadzam.
Tak. Tak, tak, tak.
Tu jak najbardziej.
Także chyba niestety. To znaczy niestety, no jakby kibicuję Polską, bo niestety <laughs> trochę gorzej gra.
<laughs> Boże, nikomu tego nie mów.
Wiem. No dobra, no tylko jestem z tobą, nie? Teraz. No.
O.
Że mogę.
No dobra, no to wcale, że nie jest tak, że obejrzy to kilka tysięcy osób. Nie, to tam wiesz, nie przejmuj się.
Okej, o. Dobra, dobra.
Tylko nie jedźcie nas w komentarzach.
Każdy chyba wie. Ale naprawdę, naprawdę kibicuję, naprawdę. Jestem jakby z sercem z Polską, ale to już mówię naprawdę, serio.
No dobra, wierzymy.
Jest taki powód, ale jestem.
Wiesz, jak możesz nam to udowodnić?
Jak? Mamy piłkę?
Proponuję... <laughs> Nie. Skoro mówisz, że całym sercem jesteś Polską, to proponuję ci wyzwanie językowe.
Uff, boję się.
Co tam bardzo lubisz? Deklinację, tak?
Znaczy, no powiedzmy, że lubię, tak, tak, no, no, co?
Tak, no słyszałam przed chwilą, że lubisz.
Co, no?
No to zróbmy tak. Jak źle odmienisz, to robimy kolejny filmik z quizem językowym.
A czyli mam odmienić całą deklinację?
Tak, daję ci wyraz.
No to już ci powiem, że będzie kolejny filmik, wiesz?
<laughs> Ale spróbuj, czekaj.
Dobra.
No to dawaj. A napiszcie, czy chcecie kolejny filmik z quizem językowym. Proponuję wyraz książę.
Książę jako príncipe?
Prince. Yeah.
Okej.
<laughs>
Wiesz, z czym mi się myli?
Z księżem?
Księdzem, <laughs> dokładnie.
<laughs> Ksiądz. A jeszcze jest księżyc.
O, jeszcze, no.
<laughs> No to wybierz ksiądz, księżyc czy ten. Ksiądz, książę czy księżyc? O.
Wiesz co, piwo mogę odmienić. Nie, ale no.
Jeszcze radio mi odmień. No dawaj.
Księżyc. Dobra, dajesz.
Księżyc, no niech będzie. Nie ksiądz, nie książę, księżyc.
Księżyc. No.
Dawaj, kto co?
Kto co co?
Mianownik.
Aha, dobra.
Księżyc <laughs> odmienia.
No nie znam tych nazw, okej?
To ja będę ci mówić pytania, a ty próbuj powiedzieć formę.
Dobra. O, to będzie lepiej.
Kto co?
Księżyc? Nie wiem.
Dobrze.
Dobrze, mamy to.
Kogo, czego nie ma?
Księżyca.
Wow! Komu się albo czemu się przyglądam?
Księżycowi?
Super!
Serio? O!
<laughs> Boże, może nie będzie następnego filmu.
Będzie, będzie, będzie.
Dobra, co widzę?
Księdza? O, tutaj bym powiedział księdza. Widzisz? Bo mi się nawet ta fonetyka mi się już myli.
No.
Poczekaj, powtórz.
Co widzę?
Księżyca?
Księżyc. Będzie film. <laughs> Dobra, o czym myślę?
O księdzu. <laughs> Chciałem powiedzieć o księdzu. Nie. Dobra, to nie, nie.
No dawaj, o księ...
O
Ży...
księżycu?
Dobrze. No i wołacz. Wołam, o mój...
Boże. <laughs> Nie no, jest ciężki język.
O mój Boże. <laughs> To będzie tytuł tego filmu. Wołam, o mój Boże.
<laughs> Jest to ciężki język. No nawet sama widzisz.
Nie no wiem, też się go uczyłam.
No ucz się hiszpańskiego lepiej. Będziemy po hiszpańsku te wywiady.
No to dawaj.
Co ty na to? A powtórz ze mną.
Si.
Hola, ¿qué tal?
Dawaj. Hola, ¿qué tal?
Estoy bien.
Estoy bien.
¿Qué quieres hacer?
¿Qué quieres hacer?
Quiero una cerveza.
Quiero una cerveza.
Vámonos.
Ale a co?
No, una cerveza, piwo chcesz. No dajesz. Dajesz.
<laughs> Dobra, wyszliśmy. Nie no dobra, wiecie co, jak coś to wracamy.
No Jezu.
<laughs> Dobra, musimy skończyć film.
Dobra, dobra, przepraszam, zaraz piwko, no.
Dobra, to tak na koniec jeszcze powiedz nam, gdzie możemy cię znaleźć, jak do ciebie wpaść i lecimy na piwo.
Mega.
Mhm.
Co, gdzie? No to na Instagramie, nie najlepiej, na Instagramie.
Dobra.
Hiszpan uczy gdzieś tu, nie?
Tak, tu, tu.
Będzie?
O tu.
W moim szkole, równie językowej, Entre Todos, też będą tutaj chyba na miarę.
<laughs>
I ty się będzie też tam uczyła hiszpańskiego ze mną?
No jak zapraszasz.
Chcesz do tam? No tak, dajesz.
<laughs>
Jakąś zniżkę na kurs?
Uuu, będę miała zniżkę.
Tak, tak.
<laughs> Dobra, super. Dziękuję ci bardzo. To co, czekamy na kolejny <laughs> filmik z quizem językowym.
No. Tak, i na piwo zaraz.
Dobra, to zaraz idziemy na piwo.
Super.
Zrobimy sobie polsko-hiszpański quiz. Co ty na to?
Świetnie, świetny pomysł.
A co wy na to?
Super.
Dobra, to dajcie znać w komentarzach. <laughs> Dziękuję ci serdecznie.
Super.
Cieszę się, że się zgodziłeś.
<laughs> Czyli kto wygrywa? Polska czy Hiszpania?
A Polska.
Dobra.
<laughs> Dobra, pa pa!